Uspokójcie się, sąd idzie.
Kończymy dzisiaj rozprawę, która ciągnęła się przez wiele dni. Przesłuchaliśmy świadków, wysłuchaliśmy mowy oskarżyciela. Ponieważ obrona nie przedstawiła żadnych istotnych dowodów niewinności oskarżonych, sąd postanawia <clears throat> uznać pochodzące od czasowników przyjść, wyjść wyrazy wyszłem, przyszłem za niepoprawne i skazać na wymazanie z naszego słownictwa. Sąd nakazuje usunąć natychmiast z naszego języka te niepoprawne wyrazy, a na ich miejsce wprowadzić poprawne formy. Przyszedłem, wyszedłem. Sąd nie znajduje żadnego usprawiedliwienia dla błędów, więc po opuszczeniu tej sali zabrania się wszystkim używania tych błędnych słów. Skazane na wymazanie niepoprawne wyrazy nie mają prawa do odwołania się.
Naprawdę, żeby dziennikarzy nie wpuścić.
To jest niesłychane. Skandal.
Nie wpuścić prasy na właśnie.
Ja nie rozumiem. O, idą! Jaki zapadł wyrok? Oba wyrazy winne.
Jak pani ocenia wyrok?
Oczywiście słuszny i sprawiedliwy.
Co na to oskarżeni?
No cóż, po prostu milczeli.
Słuchajcie, wyrok był fantastyczny, jestem pewna, że długo to trwało, no ale w końcu doszli do...
No ale
Przepraszam pana, czy słyszał pan o niepomyślnym wyroku dla wyrazu przyszłem i wyszłem i skazanie ich na wymazanie?
Pani, ja nic nie wiem, ja dopiero co wyszłam z domu.
Nie, nic nie słyszałam. A co, tak nie wolno mówić?
Ależ nie, poprawnie jest tylko przyszedłem i wyszedłem.
Też wymyślili?
Czy słyszała pani o procesie?
Tak, oczywiście. Bardzo się tym interesowałam.
A co pani sądzi o tak surowym wyroku?
To jedyny słuszny wyrok. Nie można popełniać błędów.
Tak, dziękuję pani.
Czy słyszała pani o słynnym ostatnio procesie?
Pani, tyle tych spraw. Kto by to wszystko spamiętał?
Myślimy jednak, że mimo tak różnych opinii, wyrok sądu i cała sprawa przekonują nas do mówienia poprawnie. Przyszedłem i wyszedłem. Może wkrótce skazanymi będą nie tylko wyrazy, ale także ludzie mówiący niepoprawnie.